Teraz wyznaczymy liczbę n wyrazów ciągu arytmetycznego z punktu E, no i do tego celu postąpimy analogicznie jak w przykładach poprzednich, czyli skorzystamy ze wzoru na ogólny wyraz ciągu A N i podstawimy do niego znane wartości. Czyli podstawiamy pod A N minus piętnaście i cztery, minus piętnaście i cztery dziesiąte, to się równa A jeden, czyli sześć i trzy dziesiąte, plus dalej n minus jeden razy r, czyli razy minus zero przecinek siedem dziesiątych. No i teraz rozwiązujemy to równanie. Żeby sobie uprościć rachunki, to ja bym był za tym, żeby od razu się pozbyć ułamków, czyli tutaj możemy sobie pomnożyć to równanie stronami przez dziesięć, w wyniku czego wszędzie przecinek się przesunie o jedno miejsce w prawo i znikną ułamki. Tak więc zróbmy właśnie w ten sposób. Po lewej stronie będziemy mieli wówczas sto pięćdziesiąt cztery, a po prawej stronie sześćdziesiąt trzy, dalej plus, albo może nie, może nie plus, bo tutaj mamy, mnożymy przez liczbę ujemną, to od razu ten minus sobie tu wyciągnijmy i napiszemy n minus jeden razy po prostu już siedem tutaj bez minusa. No i teraz co robimy? Wymnażamy ten nawias, możemy też przenieść sześćdziesiąt trzy od razu na lewą stronę. Będziemy mieli sto pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt to jest dwieście dziesięć i jeszcze cztery plus trzy to jest siedem, czyli minus dwieście siedemnaście. To się równa, no i tutaj wymnażamy siedem razy n to jest siedem nów oczywiście na minusie, siedem razy minus jeden to jest minus siedem, z tym minusem daje plus siedem. Przenosimy jeszcze teraz tą siódemkę na lewą stronę i otrzymujemy tutaj minus dwieście siedemnaście, jeszcze minus siedem to mamy minus dwieście dwadzieścia cztery i to musi być równe minus siedem n. No i teraz dzielimy obustronnie to równanie przez minus siedem i otrzymujemy, że n jest równe trzydzieści dwa.